Dlaczego niektóre anime mają kompletnie inne zakończenie niż manga? Zacznijmy od pojęcia fillera, czyli takich odcinków, których nigdy nie było w mandze. Manga sobie na spokojnie wychodzi, jest kilka tomików, wtedy powstaje anime i anime bardzo szybko dogania mangę, więc muszą wtedy wymyślić odcinki, których nie ma fabularnie w mandze, żeby trochę zyskać na czasie i dać chwilę mandze, żeby powstało więcej rozdziałów. I tu pojawiają się problemy, bo mimo tego, że manga wychodzi, anime może zostać anulowane i wtedy na szybko wymyślane jest jakieś zakończenie, które czasami jest dosyć średnie. Może być również tak, że manga się zakończy i wtedy, żeby dokończyć anime, które nadal wychodziło, trzeba wymyślić jakąś historię, która też niekoniecznie będzie się trzymała kupy. Może być również tak, że anime wyrównało się z mangą, ale manga strasznie powoli wychodzi i anime znowu musi się wycofać do fillerów i kombinować, kombinować, żeby dać czas na mangę. A najgorsza sytuacja jest wtedy, kiedy manga oraz anime całkowicie się rozchodzą i wtedy jedynym ratunkiem jest zrobienie remake'u, jak w przypadku Full Metal Alchemist. Więc można powiedzieć, że powodem tego wszystkiego jest po prostu pośpiech, żeby jak najszybciej wypuścić anime, żeby jeszcze lepiej manga się sprzedawała. I ten problem, o którym mówiłem, zabił naprawdę bardzo dużo potencjalnie dobrych adaptacji, jak właśnie Tokyo Ghoul. Ale aktualnie całe szczęście ten problem już naprawdę bardzo rzadko występuje.